54. Wiosna nad Nysą właśnie przed nami i myślę, to jest dobry moment, żeby opowiedzieć Wam trochę w naszym programie Radia Gubin o tym, co dziać się będzie przez okrągłe 3 dni. Zaczynamy w piątek z Januszem Gajdą, dyrektorem Gubińskiego Domu Kultury, no bo w piątek wszystko tak naprawdę się rozpoczyna.
Dobry wieczór. Ty masz, Andrzej, coś, czego ja nawet jeszcze nie mam, bo widzę, że trzymasz w ręku nowy egzemplarz Wiadomości Gubińskich, w którym można także zobaczyć prezentujący się dość okazale plakat, <laughs> bo na całą stronę.
No widzisz? Tak, i do tego jeszcze z wyszczególnieniem najważniejszych wydarzeń, które będą miały miejsce w piątek, sobotę i niedzielę. Co, zaczynamy od piątku?
Tak, zaczynamy od piątku. Piątek jak zwykle nie jest dniem może wypełnionym po brzegi, ale z uwagi na to, że większość z nas jeszcze pracuje i chodzi do szkoły, bowiem nie jest to podobnie jak było w zeszłym roku, kiedy to Wiosna nad Nysą, albo 2 lata temu, kiedy to zahaczyła Boże Ciało. No i wtedy mieliśmy pole do popisu, bowiem jak ktoś wziął sobie dzień urlopu, no to miał możliwość uczestniczenia prawie że w czterodniowym długim weekendzie z Wiosną nad Nysą. A w tym roku zaczynamy w piątek, 12 czerwca o godzinie 10 biegami ulicznymi Gubińska Mila imienia Jurka Gąsiora. To już jest impreza, która przeszła do tradycji. Rokrocznie odbywają się te biegi na ulicy 3 Maja, cieszą się dużą popularnością.
A dodajmy, że uczestnikami są ludzie w takim przedziale wieku, że to aż zadziwiające. Od nastolatków po...
Od juniorów, nie, nawet nastolatków, nawet małe, małe dzieci, przedszkolaki nawet biegają.
Nawet nastolatków po dobre 60 z okładem.
Tak. Od przedszkolaków właściwie ta najniższa kategoria to kategoria chyba sześciolatków do
A wspomnijmy jeszcze samego patrona tych biegów, Jerzego Gąsiora, bo to postać dla gubińskiego sportu bardzo ważna. Swego czasu nauczyciel WF-u, także mnie uczył Jerzy Gąsior WF-u w szkole podstawowej numer 2, czyli jesteśmy wiekowi.
i mnie
By powiedzieć, weszliśmy w nową strefę życia, tą szarą.
w strefę euro. <laughs> Andrzej, mów za siebie.
No i Jerzy
Ja jeszcze w poczekalni.
Gąsior, a co tak daleko? No, nie byłbym taki pewien, a już tym bardziej nie byłbym taki radośnie na tego nastawiony. Co do Jerzego Gąsiora, to rzeczywiście postać szczególna, komentator imprez sportowych, organizator imprez sportowych, a przede wszystkim pomysłodawca wielu imprez lekkoatletycznych i takich biegowych, powiedziałbym, taki prekursor tamtych wydarzeń.
Mhm.
Ale no tutaj to bym nie ryzykował, bo to jednak impreza dosyć oddalona od tego, co robił Jerzy Gąsior, ale rzeczywiście warto do tego nawiązać i przy okazji biegam, bo lubię.
Prekursor biegam, bo lubię.
To o godzinie 10, a popołudniową porą już zapraszamy wszystkich na plac imienia Jana Pawła II.
Właśnie. Jeżeli chodzi o oficjalne otwarcie święta o godzinie 17, to będzie to podobnie pewnie zorganizowane jak też co roku, a więc łącznie z wręczeniem nagród Gubińskiej Nagrody Kulturalnej imienia Korony Szreter. Tego w programie nie ma, natomiast myślę, że będzie to miało miejsce, ponieważ wnioski właśnie do jutra są składane i pewnie decyzja przed wiosną nad Nysą się ukaże, także wręczymy nagrodę kulturalną. No i także postaramy się odwdzięczyć tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że Wiosna nad Nysą w tym roku ma wymiar wojskowy. Ale to zaczynając od osób, które były bezpośrednio zaangażowane w organizację tegorocznego święta, jak również odwdzięczymy się takim osobom, które od lat związane są z Gubinem i z wojskowym Gubinem, powiedziałbym, i są także na przykład członkami różnych stowarzyszeń o charakterze wojskowym, bo wiemy, że z momentem rozwiązania garnizonu Gubin kadra wojskowa w dużej części została, tak samo emeryci, jak i także żołnierze służby czynnej dojeżdżają w tej chwili do pracy do innych miast, ale tutaj mieszkają, związani są z Gubinem i to będzie taki ukłon w ich stronę, będzie wręczenie okolicznościowych ryngrafów, bo tak się to profesjonalnie nazywa. To są takie jakby herby w ładnej formule na tarczy drewnianej, okolicznościowe właśnie takie ryngrafy będą wręczone 12 osobom, które są związane z wojskowością Gubina, zarówno tą przeszłą, jak i teraźniejszą.
Przejdźmy szybciutko do wieczornego programu piątkowej części Wiosny nad Nysą, tej 54. I od razu zdementujmy, bo to nie jest też tak, że piątek nie jest pełen gwiazd, a wręcz przeciwnie, piątek też się wieczorem zapowiada naprawdę znakomicie, a wszystko zacznie się od prezentacji Gubińskiego Domu Kultury i formacji Zadyma, ale Prohibicja też wystąpi.
No i jeszcze Andrzeju, pominąłeś 40-lecie Szkoły Muzycznej w ramach oczywiście 40-lecia koncert Szkoły Muzycznej o 18:00 na deskach sceny Wiosny nad Nysą i trochę inaczej niż w zeszłym roku przesunęliśmy to na piątek.
Rozumiem, w tym nowym składzie. Mhm.
Ku uciesze nauczycieli.
I rodziców. Pewnie.
No, rodziców może i też.
Co do wieczornego koncertu gwiazd.
Tak. I później mamy prezentację oczywiście form zespołowych Gubińskiego Domu Kultury, studio wokalne i formacja taneczna Zadyma. Po tym zespół reaktywowany nie tak dawno, tak jak żeśmy kiedyś tutaj gościli w studio. Zagramy w starym składzie, w pierwotnym składzie 45 minut takiego wspominkowego koncertu, nienachalnego, z dobrą jazdą rockową, dynamicznie. Myślę, że o to zadba nasz były lider, czyli Filip, który przyjedzie do nas specjalnie z okolic Frankfurtu nad Menem i innych tych klimatów zachodnich Niemczech, bowiem tam właśnie mieszka. No a po nas taki, można powiedzieć, dublet już w kierunku muzyki dyskotekowej, ale najpierw zaczniemy śląską listą szlagierów. To koncert państwa właściwie, bo to jest małżeństwo Brygidy i Roberta Łukowskich, bardzo popularni na tej liście, śląskiej liście szlagierów. Państwo Łukowscy prezentują takie piosenki w klimatach, nie wiem, Andrzej, czy pamiętasz, kiedyś na niemieckiej telewizji ARD leciał taki program Hit Parade.
Mhm.
Siedzieli sobie państwo przy stolikach, oczywiście nic na stolikach, niemieckim zwyczajem, paluszki i woda mineralna, a na scenie w takich marszowych rytmach śpiewane były, tak, śpiewane były piosenki rozliczne i różnorodne.
Się pięknie prezentowali.
No i to będzie właśnie w takich klimatach. Myślę, że się spodoba starszej publiczności i będzie tak miło przy piwku sobie czegoś takiego posłuchać. No i potem gwiazda, jedna z trzech gwiazd, gwiazda z nurtu wracającego już na sceny polskie disco polo. Będzie to zespół młodego pokolenia, ale bardzo już popularny, mający dziesiątkowe, milionowe, że tak powiem brzydko, odsłony na YouTubie, Power Play. No i zakończę piątkowy wieczór dyskoteka plenerowa. Tutaj DJ Kamila. Jest to była gubinianka, która obecnie współpracuje z radiem w Jeleniej Górze bodajże, z rozgłośnią radiową, takim radiem właśnie promującym muzykę dyskotekową. No i lokalni nasi DJ-e BSD i DJ Bastos, którzy zamkną imprezę piątkową.
No to cóż, w takim razie zróbmy koniecznie przerwę, bo mamy jeszcze przed sobą sobotę i niedzielę, a żeby też naszych słuchaczy jakoś tak nie zasypać